Kolejna wymiana filtrów w mieście Łodzi i kolejne rozczarowanie. Filtry są w takim stanie. Mam zestaw do filtracji osmotycznej wody. Przed filtrem właściwym osmotycznym są takie trzy filtry. Dwa filtry mechaniczne, to jest ten po lewej i po prawej, i środkowy filtr węglowy. Wymianę filtrów dokonuję co 6 miesięcy. Akurat w tym wypadku o 2 miesiące to przedłużyłem, także trochę dłużej mi zajęło wymiana tych filtrów, ale też mniej wody zużywałem, bo mnie częściej nie było. Przy czym te 6 miesięcy to jest ten okres minimalny, nie maksymalny. Gdy wymieniam filtry mechaniczne na działce pod Łodzią w Konstantynowie Łódzkim, to filtry są lekko tylko żółte. Właściwie to zmiana koloru jest minimalna, nie ma żadnego takiego osadu i tak dalej. Natomiast w Łodzi, gdzie tyle słyszałem, tyle się nasłuchałem, o tutaj dopiero zauważyłem, że na dole chyba jest jakaś uszczelka, jakby o-ring był. No na pewno nie z mojej instalacji, bo nie ten rozmiar. Jak kręciłem ten film, to byłem skupiony na kręceniu i tego nie zauważyłem, dopiero <laughs> teraz przy montażu. No więc w Konstantynowie filtry wyjmuję białe. Pół roku używania, duże zużycie wody, zaczynam przed latem, kończę po lecie, po wakacjach. Wymieniam, czyli kończę mniej więcej w listopadzie. I filtry są lekko, leciutko zażółcone. Jest film u mnie na kanale o tym, zamieszczę tutaj link. Natomiast w Łodzi co wymieniam, to właśnie filtry wyglądają tak, a w Łodzi ma być woda cudowna, piękna, jedna z lepszych w Polsce, przy czym no cóż, w Warszawie filtru osmotycznego nie mam zainstalowanego, piję wodę, a nie wydaje mi się, że jakaś tragiczna jest. Czy w Łodzi jest taka cudowna? No tak, popatrzmy. To, co tutaj widać, to jest to, czego w Łodzi nie wypiłem. Tak? To jest ten osad, który filtry wyłapały, bo to jest filtr wielostopniowy. No i teraz pytanie, czego ja nie wypiłem takiego cudownego? Ponieważ gdy dotykam ten osad, który strasznie brudzi, to w ogóle tutaj będzie trzeba dobrze domyć i to z płynem i ręce, i te obudowy od filtrów, ponieważ on jest taki, że zostaje i nie chce się zmyć tak łatwo. No więc tak w dotyku to trochę przypomina rdzę. No wiecie, że tutaj majsterkuję, wykonuję różne prace na działce, spawam, więc jakby rdza nie jest mi obca. No i kolor taki czerwonawy i w dotyku takie coś jakby rdza. No ale jeżeli bym cierpiał na niedobór żelaza, to wolałbym to jednak suplementować jakoś inaczej, a nie, że <clears throat> coś z rur odpadnie, to sobie to zasuplementuję. Także tutaj pozdrowienia z Łodzi, Widzewa, te okolice, to jest wschód miasta dla wodociągów łódzkich. Filtry standardowo wymieniam na filtry białe, jak widać to dla porównania. Przy czym taka uwaga, jedna z firm, która te filtry produkuje bądź dystrybuuje w Polsce, nie wycofała się zaraz na początku wojny z Ukrainy. Nie wiem, czy teraz się wycofali, nie śledziłem tego. Więc nie patrzcie tutaj na markę firmy. Sprawdźcie to, sprawdźcie, czy firma nie handluje przypadkiem z ruskimi.
Jeżeli handluję, to ich rzeczy nie kupujcie. Ja niestety mam kupione filtry chyba na jakieś 2-3 lata jeszcze taki zapas i je muszę zużyć. Ale jeżeli będę teraz kupował filtry, to będę pamiętał o tym, żeby zwrócić na to uwagę. No oczywiście kot się musiał zainteresować. Jednocześnie wylewka. Po około 3-4 latach użytkowania leciutko musiałem dokręcić tutaj te kraniki. Wystarczy klucz, zdjąć tutaj te manipulatory, dokręcić sam zaworek delikatnie o 1/10 obrotu, 1/20, jakoś naprawdę niedużo. No i to wykonałem dlatego, ponieważ jeden z tych zaworków zaczął mi tak minimalnie kapać. No i porównanie filtrów starych, zużytych z filtrem nowym, który zostanie zaraz założony. Ponieważ teraz na tapecie jest zatrucie wody, to taki zestaw filtrów stanowi dodatkowe zabezpieczenie, gdyby coś się stało z wodą, która trafia do naszych wodociągów, bądź w samych wodociągach nastąpiłby jakiś problem, ponieważ zdarza się, że w wodociągach rozwija się jakieś życie. W tym wypadku tutaj filtr osmotyczny z całą pewnością daje dodatkowy stopień ochrony, który no, myślę, że jednak w dużym stopniu nas zabezpiecza wraz z filtrami węglowymi przed jakimiś niespodziankami w wodzie. Jeszcze jedna rzecz, którą muszę poruszyć, albo którą chcę poruszyć teraz. Użytkuję filtr osmotyczny już pewnie z 10 lat albo coś koło tego. Gdy go instalowałem, było bardzo dużo kontrowersji, że ta woda jest trująca, nie nadająca się do spożycia po takim filtrowaniu, że jest za bardzo wyjałowiona i tak dalej, i tak dalej. No cóż, jako użytkownik już wieloletni takiego systemu filtrowania stwierdzam, że żyję i mam się dobrze. Wszystkich pozdrawiam.